Hejka, hejka, witam was w nowym vlogu. E, Jak widzicie, e, wszystkie moje pryszcze, niedoskonałości, ponieważ mam lepszą kamerę. O, muszę się patrzeć tutaj, okej. Okay. Zaczynam vloga. Nie wiem, co będzie w tym vlogu. Będzie to vlog e, z mojego weekendu urodzinowego. I wczoraj zaczęłam świętować. Co prawda, wiecie co? Ja urodziny mam we wtorek. Dzisiaj jest sobota. Wczoraj był piątek i w piątek już zaczęłam świętować swoje urodziny. Byliśmy na kolacji z Daniela rodziną. Um, no a dzisiaj nie wiem dokładnie, co robimy. Ja muszę załatwić e, sprawę jedną mm, dzisiaj tak do południa, a więc e, moje życie na razie będzie nudne, w sensie mój dzień, ale potem mamy w planach iść na, na plażę, na piknik. Co prawda jest zimno, bo jest dwadzieścia stopni, ale um, ubierzemy się e, ciepło i pójdziemy sobie zjeść Panera Bread na plaży. Um, także taki jest plan, potem zobaczymy. Kamila dzisiaj do mnie też przyjeżdża. Jestem trochę chora, dlatego mam też dziwny głos. Um, i mam czerwony nos. Kurczę, mam nadzieję, że aż tak brzydko nie wygląda, bo ta kamera to jest naprawdę jakieś cudo. Patrzcie, no. Patrzcie wy to, patrzcie. <laughs> A widzimy się potem. Do. <laughs> I teraz sobie zrobię kawę albo maczę. Nie wiem. Obstawiajcie, co zrobię. Mój głos. Oh my gosh, oh my gosh. <laughs> Ja właśnie przejrzałam sobie ten filmik, co przed chwilą nagrałam i ja pierdzielę, jaka jestem brzydka. Ale nie chcę mi się tego nagrywać jeszcze raz, więc ignorujcie, okej, po prostu, że jestem brzydka, bo naprawdę nie chcę mi się i nie mam czasu nagrywać tego jeszcze raz, więc ignorujmy, okej? Um, jak zdecydowałam się na maczę, um, bo dawno nie piłam, więc zobaczmy, czy potrafię jedną ręką. Okej, czekaj. Ale nie widzicie teraz tego. Kurde! One cup. Okidoki. Mixy, mixy. No. No dobre, no. I teraz do mikrofali. Mamy to. Kamera, macza i idę załatwić jedną sprawę i widzimy się pewnie w samochodzie, a może nie? Kto wie, kto wie, kto wie, kto wie. Okej, jazda. Jestem gotowa do nagrywania. Jestem ciekawa, ile, ile tak mi to potrwa, wiecie, to takie nagrywanie. Eee, ta cała faza na nagrywanie, bo zaczęła się wczoraj wieczorem. Jest godzina dziewiąta szesnaście rano i jeszcze trwa. Ja obstawiam, że już jutro mi się nie będzie chciało nagrywać. W sensie, bo to jest tak, że mi się chce nagrywać, mi się naprawdę chce nagrywać, bo ja lubię to, nie? Po prostu ja mam tak, że tą kamerę trzeba włączyć, chwycić. Wiecie, o co chodzi? Ja bym chciała mieć kamerzystę. Jakbym miała kamerzystę, słuchajcie, to by vlogi byłyby codziennie.
A, chyba powinnam zrobić kawę. Wracam do domu i jednak zmiana planu, nie jedziemy na plażę, bo trochę pada deszcz, a więc zamiast pikniku na plaży będziemy mieli masaże. Daniel zabiera mnie na masaż. Jest godzina dwunasta, ja jeszcze nie miałam żadnej kofeiny w sobie. O, ogólnie ostatnio mam nową obsesję Eggo Waffles. Ja to co chwilę jem i my potrafimy zjeść całe to opakowanie, na przykład teraz zjemy całe opakowanie. Są przepyszne, przepyszne.
Lego my ego.
Daniel się mnie zapytał, czy w Polsce mamy wafle. <laughs> Do you have waffles in Poland? No! Waffles, what is that? We don't have waffles, we only have rocks and, and sand and, and sticks.
Poor, poor people.
That's it, that's it. And we can eat some, some grass.
Listen, guys, I didn't mean that at all. You guys definitely have waffles and better stuff, okay?
Uh-huh. You're so handsome. Ten Panera Bread. A, zobaczymy zresztą. Zobaczymy, co to się wydarzy. Ja zabieram was ze sobą i mam kaptur na sobie, bo, bo po prostu wyglądam jak kupa. <laughs> Really?
Got the jumper, jumpsuit, like, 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 and I'm on my way back, and I don't.
Kofeina!
I'm sorry, I'm sorry, guys. I'm sorry, I'm sorry.
<laughs> Wow, it smells so good. Ooh, wow, what a focus. That's life. Coffee. Love of my life. Daniel.
Hi, that's me.
I'm being nice because it's my birthday and he does a lot, so I'm gonna be nice.
Wikusha, more waffles for the birthday girl.
Oh. Okej. Jedziemy teraz e, na masaż. Posikałam się, zobaczcie to. Całą, cała woda wylała się na mnie. No, ale jedziemy!
Yo, Jamie!
Nie.
So beautiful. We see so many animals.
You are beautiful. The other day I saw something in a in a window and it was turkey.
How does turkey sounds go, baby?
Uh, it's like this. I think it's like that.
<laughs> That was so bad. Guys, that's not how turkey sounds like.
So tell me if you can if you can do better. Oh wait, actually.
Yeah.
Okay. No, that was better. No, that's better.
That's how they sound like. No, that's bad.
No, that's exactly what you do.
Guys, let us know in the comments below who has a better turkey sound.
Who's better turkey? How does the pigeon do?
Like this. Oh, oh, that was a good one. No, that's like a like a bird or something.
It's a, it's a pigeon.
No, the pigeon is like this. Wait, I get it.
<laughs> It's a frog.
No, no, no. Pigeon.
Oh my god!
Oh, that's a good one. Okej, ludzie, idziemy teraz zjeść Panera Bread z Kamilą i właśnie skończyliśmy masaż. A całkiem fajnie, wszystko mnie boli. How was your massage, baby?
Oh, it's pretty good, but Victoria got a better one.
Yeah, I got the better one because I'm cooler. So I
No, because she's hotter. <laughs>
It was pretty nice. Really painful though. Gwiazda idzie, J-Lo. J-Lo is coming. Look at her. J-Lo, J-Lo, we got her. Oh my god. The star, that's her moment. She waits for moments like this.
Woo! Is that J-Lo?
Hej ludzie, zapomniałam wam pokazać, że jedliśmy. We just ate.
It was good.
It was yummy. How was it? Yummy.
Yummy.
Delicioso. Okay. And now we're going home, we're getting ready, and we're gonna go party, party, party. Come, come on, party.
Hey, come on. <laughs>
<laughs> Party! It's okay, guys. We are ready for party. Um, I don't think I'm gonna take my camera because we're gonna go hard. <laughs> Okej. E, idziemy teraz na imprezę. Jeszcze nie wiemy dokładnie, co będziemy robić, ale e, idziemy szukać jakiegoś miejsca do tańczenia. Już wszystko otwierają, e, więc a będzie, będzie fajnie, będzie fajnie, będziemy świętować, będziemy tańczyć i prawdopodobnie widzimy się jutro na czymś wspaniałym. Jutro rano idę w moje ulubione miejsce i zobaczycie, zobaczycie gdzie. Okej. Bye, see you tomorrow. Ja to wrócił.
Tomorrow.
E, witam Was w niedzielę i to powinno być, to powinien być najlepszy poranek tego weekendu mojego urodzinowego, ale jesteśmy trochę zmęczeni po wczorajszej nocy. Wróciliśmy do domu około trzeciej. Mamy godzinę siódmą pięćdziesiąt. Ja się budziłam jakieś pół godziny temu i idziemy na Soul Cycle, moje ulubione miejsce. Um, ja się źle czuję, w sensie nie, że źle, ale jestem zmęczona, a Daniel, on to dopiero jest zmęczony. Więc jestem ciekawa, jak on. W ogóle jakiego ja ładnego słowa użyłam, zmęczony. No ma kaca po prostu, ma kaca i zobaczymy, jak on sobie poradzi na tym e, rowerku. No, proszę zobaczyć. Położył się po prostu, a w koszuli tak jak tak wszedł, tak padł. Okej, kochani, szybka zmiana planu. Kamila jest ze mną.
Hello.
A, a, bo Daniel nie podołał. My zobaczymy, jak nam się uda. <laughs> Mi się jeszcze odbija wódką. <laughs>
<laughs> Mi się jeszcze odbije drinkami z wieczoru, ale
Ja jeszcze dwie minuty temu spałam, więc nie wiem, czy mi się odbijać.
<laughs> no. Bo Daniel, ja dam radę, ja dam radę, ja pójdę z tobą, ja pójdę z tobą. I w ostatniej chwili on do mnie: any chance Kamila wants to go? A takie, no jakbyś mi powiedział to pięć minut temu, to by się chociaż przynajmniej ogarnęła, nie? Te chłopy to normalnie, te chłopy. Ta klasa, gdzie my teraz jedziemy, Soul Cycle, um, w Hamptons ona jest najdroższa. Jak w Nowym Jorku, w, w mieście kosztuje uh, klasa dwadzieścia osiem dolarów, um, w innych miejscach dwadzieścia dolarów. W Miami my zapłaciłyśmy dwadzieścia chyba, no nie? Um, ale chyba normalna cena regularna to jest jakoś tam trzydzieści dolarów.
Um, no tak.
A w Hamptons? pięćdziesiąt! O tak! Za jedną klasę pięćdziesiąt dolarów, nie? Tylko dlatego, że to są Hamptons. To nie jest tak, że to są jacyś lepsi instruktorzy, nie? Nie, nie. Bo najlepsi to są, raczej moi ulubieni są w, w Nowym Jorku, nie? W mieście. Ale kwestia tego, kochani, że po prostu jesteśmy w Hamptons i, i po prostu wszystko jest drogie. Bo to Hamptons.
Tutaj nawet powietrze chyba.
No tutaj jak się oddycha, to, to już czujesz, że twój portfel. Okej, okay, my już po. A i teraz idziemy coś zjeść, Kamila? czterdzieści pięć minut, czterysta kalorii. Możemy teraz zjeść to. Co se schudnę, to se zjem. <laughs> To jest moje motto życiowe. Okej, smoothie time. O, patrzcie, co mamy. Znaleźliśmy barbecue. To są moje ulubione, ulubione. Smakują jak pizza, polecam. Chociaż ciężko je znaleźć.
Nie smakują mi, jakbyście wylali na nie ketchup, ketchup obschnął <laughs> i wsadzili.
No w sumie też tak można <laughs> powiedzieć, czyli jak pizza. <laughs> Okej, ja biorę uh, purple smoothie, a ty bierzesz który?
E, blue.
And blue.
He, chyba.
Okej, let's do it. Okej, my już wracamy do domu, mamy nasze smoothie. Um, no i e, idziemy obudzić Daniela, pewnie dalej śpi. Och, nie mogę się doczekać, aż będę mu cały dzień wypominała! Woo! Nie cały dzień, cały miesiąc, całe pół roku, cały rok. Piękne rozpoczęcie dnia. E, tutaj jesteśmy zdrowe, fit, wiecie, na kacu Soul Cycle. Mm, odhaczone. <laughs> Um, no, także teraz idziemy do domu, e, ogarniamy się, idziemy do kościoła i potem Montauk. Także zabieramy was e, ze sobą do... Chcesz coś powiedzieć, Kamila?
Tyle razy do ciebie jeżdżę, a to będzie pierwszy raz, jak jadę do Montauk.
No, widzisz?
Kurde. Zawsze coś nowego.
Byliśmy w kościele, teraz ogarnęliśmy się i idziemy coś zjeść. We're going to the town. We're going to town, Sag Harbor, um, get some food, and then we're gonna go to Montauk.
Get some food. And Montauk's gonna be fun. Are, are they coming with us?
Who's, yeah, guys, you're coming, of course.
They're coming with us? Ah!
Um, okay, so, um, how did you like Soul Cycle this morning?
Look like a really good instructor. <laughs>
Is there anything you would like to say?
Guys, I got really drunk last night and I couldn't get up this morning, and Camila had to go to my place to Soul Cycle, but they had a great day. I was in so much pain and I'm ashamed.
You bought me a gift, which was Soul Cycle, and, and to go together, because that was the whole point of going together, because I have my Soul Cycle bike, so like the point for me was like we can go together.
You will go again.
I you need to make it up somewhere how, and I think I know how.
That's a great camera you're holding too.
<laughs> Oh yeah, I got me the camera for my birthday. But it's not about the, the, the thing.
<clears throat> I know, I'm, I'm sorry, but how can I make it up?
It's about like, you know, I saw this beautiful um sweatpants today. Camila, actually Camila liked it more than the one in West Palm, no, in um, South Beach in Miami.
And really?
Because we went to SoulCycle also in Miami. And and Camila was like, it's fine, it's fine. But then this one she liked more.
Camila, tell us why.
Miami, that was my first time on SoulCycle, and even though I did Peloton, uh, it's a little bit different. And like, I don't know, like when I was doing this, and I, I couldn't last time, and this time it was pretty okay. So
It was pretty okay.
yeah, so that's why. And maybe I think music also was better.
Hey guys, so we're waiting for Camila, obviously, because she takes forever. Um, then we're gonna go uh, grab something to eat. You coming guys with us? Oh, I'm gonna show you my outfit, okay? Okay, my outfit, basic. It's like, oh, I just left home, I don't care. It's a fine outfit. Budweiser, piwko. No i biorę moje tutaj oczywiście umyłam, bo wczoraj jak byliśmy tańczyć, to było takie brudne, że masakra. No, ale wyczyszczone. E, mister Clean, wiecie, to taka gąbka, mega polecam do czyszczenia. E, wyczyściła wszystko i są idealne, zobaczcie. Patrzcie, jakie czyste, a były mega brudne. Mogłam wam zresztą pokazać, kurczę, mogłam wam pokazać przed i po. Ale obserwujcie mnie na Instagramie, bo tam e, w ogóle Instagram mi nie działa, nie wiem, nie wiem czemu. Ale obserwujcie mnie na Instagramie. E, i powiedzieli, że jutro mi zadziała Instagram, że do jutra nie mogę używać Instagrama, więc nie wiem, dziwna akcja. Ale e, obserwujcie mnie na Instagramie, tam czasem na przykład ostatnio pokazywałam, jak czyściłam moje białe buty. No. <laughs> Także no, także, także no, także, także <laughs> obserwuj mnie. Okej, okay, jesteśmy w mieście, to jest Sag Harbor, zaraz wam pokażę dokładnie, jak to wszystko pięknie wygląda.
I personally want to go eat sandwiches.
Um, idziemy coś zjeść. Jeszcze nie wiemy co. Okej.
But you know what? Actually, uh, I'm down. Let's go to L T.
Okay. L T?
Yeah.
Chcesz burgery czy nie? Ha?
But there's, there's a bunch of other stuff there too. We can look. All right, let's go look at the menu. See if we can get something we want. We gotta eat here.
Ja chyba nigdy wam nie pokazywałam ogólnie jakby miasta, jak miasteczka tu wyglądają w Hamptons. Są miasteczka obok siebie i na przykład tutaj jesteśmy teraz w Sag Harbor, tu gdzie mieszkamy z Danielem. E, to może zacznę wam pokazywać. Pokazywałam wam Montauk kiedyś, do Montauk dzisiaj też jedziemy. Okej, ogólnie w Hamptons też możecie znaleźć dużo sławnych osób. Ja chodzę z tą kamerą i pewnie każdy myśli, że to ja jestem też sławna.
Po pierwsze, Moa.
J-Lo. Daniel's favorite place on earth.
No.
Uh-huh, after yesterday.
Murph is over there. Murph is over there.
Okay, so L T?
We want, should we take him to your favorite place? The public bathrooms? <laughs>
<laughs>
Burger, but it's like, I don't know if I want burger.
Mam genialny pomysł. Tutaj mają takie jakby pocztówki z tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz, w tej restauracji.
Give me Chipotle.
Trzy pocztówki, które wyślę do kogoś um, z was. I nie wiem, myślałam, jak zrobić to losowanie i jeżeli ktoś z was ma ochotę na pocztówkę, to zasada jest po prostu taka, żeby odznaczyć mnie na Instagramie, jakby ten filmik, że oglądacie ten, ten filmik i odznaczyć mnie na Instagramie i ja wylosuję trzy, aż trzy osoby. Także są duże szanse, bo pewnie mało osób w ogóle weźmie udział, więc może tylko trzy osoby wezmą udział i wszystkie będą wygranymi osobami.
Ja wezmę udział.
Kamila, ty nie. <laughs> Także y, po prostu oznaczajcie ten filmik, oznaczajcie mnie y, na Instagramie, na, na story i trzy osoby wygrają y, właśnie takie trzy pocztówki dotknięte przez Daniela.
Kurwa.
You have to touch it. Damn, no. A, wiem, że teraz nie chcecie, ale to wymienię te pocztówki jak coś, okej?
That's real.
Okay? O, żartowałam, dobra. Autograph.
I'm gonna put a little, I'm gonna, I'm gonna draw something special for you guys.
Oh, guys, that's a good one actually.
Each one's gonna get a little drawing.
If you want to win um postcard from this place with um, Daniel's drawing, that's your chance. That's your chance.
You never know what you might get.
Okay.
Could be a penis. <laughs>
Okay, przyszło nasze jedzonko. Ooh, wow, that's looks amazing.
Let's look inside. Oh, pickles, take them away.
Take it, take it. Mine, mine.
No.
Ooh, wow. And then this burger looks really good. Like the, the, the meat.
Yeah.
Uh, yeah, the...
What is it? The veggie thing, right?
Aha.
Mm-hmm.
Oh, it smells so good. And now let's this.
Let's eat.
Okay, smacznego.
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 Ja jestem bardzo dobrym przewodnikiem i ja zawsze wszystko wiem, gdzie zaparkowane, gdzie jedziemy, gdzie co robimy. Jestem organizatorem pierwsza klasa, prawda, Kamila?
Gdzie jedziemy?
Montauk Beach Bar.
Nie, najpierw idziemy po moje auto. Nie wiesz wszystkiego. Jak to pominąłeś?
A, i po Jonathana. Ej, to ja pojadę z Kamilą samochodem, a ty pojedziesz z Jonathanem, okej?
Tak.
You see, he understands everything. What a cute puppy.
<laughs> Oh, it's like Rico, but like white.
It's like Rico, but wait. Okay.
Just, I just said that.
<laughs> I just said that.
Are you copying me?
Are you copying me? Jesteśmy z Kamilą w Montauk.
Woo!
Czyli na wsi.
Taka fancy wieś. Chciałabym, żeby nasze wsie tak wyglądały.
Milionowe domy wszędzie. No, ale kochani, Montauk w ogóle jest na końcu Long Island.
Wait, are we taking?
No, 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 I'm gay.
Go, guys, shots.
We went from five to four to three.
<laughs>
One of you is.
All right, I'm going.
No, it's your birthday. It's your birthday. Take
Arriba, pa abajo, pa el centro, pa adentro. Ay!
Idziemy do następnego miejsca. Nie wiem gdzie, ale tam już zostajemy i tam będziemy jedli kolację wieczorem. A no i tyle.
Sometimes they have really famous people, right?
Oh, really?
So you come here if you can't get in, grab a kayak and you hang out right here and you can hear the music.
Uh-huh. Oh, really?
Right there.
Oh, because they have
paddle boards, kayaks, sailboats. You come over here.
So you can hear it. Okay, that's the place we're going right now.
It's right here.
Cheers! Birthday girl!
Oh wait, sorry, sorry, sorry. One more, one more, one more.
Happy birthday to you. Okej, ostatnia rzecz, jaką tutaj mamy w tym vlogu, najważniejsza. Panera Bread. Panera Bread. Bread.
Sourdough. And your favorite guy.
Daniel. We are eating our Panera Bread and we are watching.
Oh, can I talk now?
Yeah.
Okay, okay. So, <laughs> so, um, everyone knows about this show, but Victoria's like, hey, have you heard about the show? I'm like, of course.
I just wanted to tell you the, the name of the show.
Grey's Anatomy.
Because he does that and then I have to add the subtitles. Because he decided to tell you the whole story. And for dessert, we have Halo Top. Um, best thing ever, my favorite thing ever.
Oh my God.
My favorite ice cream.
And that's not the only thing she bought, guys.
Oh yeah, and <laughs> waffles. A lot of them. Wait, guys.
She's, because we've been going through so many.
But look, this ones, I found new ones. Wait, because look, show them. These ones have only one hundred twenty calories per two waffles. On one hundred thirty, one hundred thirty, and this one is one hundred twenty. It doesn't matter. Okay, then, look guys, Halo Top!
Ow, ow.
I can't wait. Mega polecam Halo Top. Och, kocham. To są moje ulubione peanut butter cup. Mam urodziny, ale dzisiaj jest wtorek. Każdy pracuje w tygodniu, więc nie ma zbytnio czasu na świętowanie. Uh, no, ale tak świętujemy dzisiaj wieczorkiem. Wróciliśmy do domu. Byliśmy jeszcze u Daniela mamy na, na torcie. Kupili dla mnie tort, także bardzo miło. Uh, no i to były super, super urodziny, super weekend. Dziękuję, że byliście ze mną za oglądanie tego filmiku. Przypominam o konkursie na pocztówkę z L T, z restauracji. Uh, jedyne, co musicie zrobić, to oznaczyć mnie na story u siebie na Instagramie. Um, że oglądacie ten filmik, wiecie, na przykład, nie wiem, albo screenshot, albo po prostu, że oglądacie ten filmik, wideo, wiecie, ten YouTube. Um, I po prostu mnie oznaczyć, oznaczyć mojego Instagrama, tutaj podam wam nazwę. Um, no i to tyle. Także życzę powodzenia. See you in the next video, because I have a new camera from Daniel. Daniel bought me this camera. So, uh, thank you, baby. Um, and thank, uh, thank him because now, guys, you're gonna have more videos. And that's all because of Daniel.
You're welcome.
<laughs> Okay, bye!
Bye.